No cześć i czołem, patrzcie, co ja mam. Tak jak z komentarza z Magda z kanału Alicja w Krainie Zakupów napisała, może teraz ekspres losy po 2 złote. Zapytałam, ile, powiedziała wszystkie. Dobrze, że zaznaczyłam, że po 5. Nie no, żartuję, Magda, dzięki bardzo. Fajna propozycja, mam nadzieję, że to się spisze. Te ekspres losy. Mam wszystkie ekspres losy za 2 złote, po 2 złote, po 5 sztuk. A może tak. Więc co, lecimy. Dziękuję bardzo. Serduszka o, dla Magdy. Bardzo dużo serduszek, bardzo proszę Was. I ogólnie dziękuję, bo i tak, i tak dajecie serduszka i to jest bardzo miłe, więc ja bardzo, bardzo dziękuję. Zaczynamy. Mamy szybką kasę, więc chyba będziemy lecieć nie na przemian, tylko tak po prostu jak jest ułożone. Diament, diament, serducho, serducho. Siódemka, siódemki nie ma. O, ale mamy to. I mamy 2 złote. Pięknie korona jest. Pewnie po co. Ale mamy pierwsze 2 złote. No, Madzia zwraca się, coś się zwraca. Dobra, kolejna. Szybka kasa. Jakiś tam nie ma. Dolar nie ma? Korona jest, korona jest. Siódemka. Uuu, idziemy po dychacza. Nie, skręcamy koroną gdzieś indziej. Więc tutaj nie ma. Mam nadzieję, że się jak najwięcej zwróci. Ale i tak dziękuję za komentarz. Worek. Nie mamy worka. Siódemkę, mamy siódemkę. To banknot. Banknot. Kości. Kości. No i co? I to. I nie poszło w żadną stronę, ale jakby tutaj było. Ła, ha, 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 ha. No. Madzia, ty dajesz dobre pomysły. Dawaj kolejny pomysł na odcinek. Koniczyna. Koniczyła. Serduszko. Siódemka. Kości nie ma i świnia. Świnia jest tu. Więc trochę jakby tutaj było, to by było pięknie, jakby była ta korona albo dolar, nie? Uff. No. Lecimy z kolejnym. To będzie akurat szybkie, bo to szybko idzie. Tak, wiem, dużo gadam, więc koniczyna, więc może jej być wolno. <laughs> Diament, to coś, moneta chyba dolars. Au. I korona, no i co tak? No i co? No i tak się śmieją ze mnie. To co, tyle? Raz, dwa, trzy. A czekajcie, sorry, a nie miało być po 5? Bo mam tu 4. Nie, no sorry, dobra jest. O ja cię, to tylko jeden wygrał. Los. Bo widzę, że tu świnie mama to... No dobra, no. Siódemka. Jezusemka. 21, moje 21, moje 21. Ni w ząb, 22. Skupienie nie i jedynka nie.
Tu. Kolejna skarbonka, kolejna świnia. 12, 11. Nie, jak na złość, a ładnie było 14, 15, jak na złość, 29, 28, jak na złość, 22, 23. No ludzie, same oboki. Dajcie znać, ile najwięcej w tej skarbonce, w tej śwince wygraliście. W tym losie, bo jestem ciekawa. 29. Mamy 29, czyli mamy pierwsze 2 złote. 21. O, 20, o, 22 główna. 18. Nie, i 17, 16, kolejna główna, nie, ale mamy 2 złocisze. Grosz do grosza, prawda? I będzie świnia pełna. Lecimy. 15, 15, 16, nie. 24, 25, 17, 16 i 25. Uuu, mamy 25, czyli mamy 2 złote. Dobra. Świnia się pomału napełnia. Lecimy. 19. Nie. 23, 22. Nie. 30. 29. Same tu oboki. 20, 24. Nie ma. Czyli też pusto. A tutaj już jest jedna tylko główna, dobra. Szybka piłka. Ostatnie 5 losów. Szybka piłka. Sztabki. Raz i dwa. Ok. Dollars. Raz i dwa. Tu kiedyś miałam ładnie, bo miałam 9 symboli. No. I piłka. Nie ma? A jest piłka. Raz. I raz. I tyle. Jakby były monety i w ogóle pięknie by było. A tak tu płacą od 6 symboli, a jest 5. Odcinek jest za 30. Losy są za 30 zł. Na razie średnio monetki. Raz i dwa. Sztabki. Ojejku, sztabka tylko jedna. I gol 1. Tyle? Teraz tu by się boiska przydały. Ok. Jeszcze szybki. Szybka piłka. Tu boisko. No tu boisko dalej. <laughs> Dwa boiska. Worek. Jeden, drugi. No, no, no. Rozkręcamy się i golem kończymy. Dobra, zawias też nie. <clears throat> Madzia, jaki następny odcinek, co? Piłka jedna. Druga. Dollars.
1 dolar? 1 dolar. I korkotrampek. 1. 4. Też nie. Dobra. Ostatni. Ostatni. Koszulka. Tu koszulka. Jedna. Jedna. Boisko. Jedno. Drugie. Chyba tyle. I sztabka. O, i sztabek też. Dwa. Więc no tyle. Tutaj jak trzeba puchar, to nie ma. Dobra, podsumujmy to. Bo dużo jest śmieci. A raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. 12 nie. No to co to oznacza? Że 3, trzech coś jest. Więc marnie. 2, 2, 2. Więc mamy 6 złotych na 30. 6 złotych na 30. No, te akurat losy mniej mnie lubią. Już tamten nie wie, nie wiem dlaczego ta szybka piłka to jest zupełnie, a nie jeden. Ta świnia bardziej mi podeszła. Ale w każdym razie Madzia, dzięki bardzo za pomysł na odcinek. Dawaj następne. <laughs> Dawaj następne pomysły. Ja Wam dziękuję za polubienia, subskrypcje i komentarze. Jak macie jakiś taki pomysł, to dawajcie znać. Vegasa nie lubię, pamiętajcie, Vegasa nie lubię. I czego, bo Vegas mnie nie lubi. W Vegasie nic nie miałam. Nigdy. Ale dobra. 6 na 30. To wszystko. Madzia, dawaj. Ja cię też uraczę, pomyślę jakimś odcinkiem ci może uraczę, ale jeszcze nie wiem, może samymi tymi losami. Dziękuję bardzo. Proszę o serduszka dla Madzi w komentarzu. I tak będą, ale jednak proszę i dziękuję za nie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.